A to jest, proszę Państwa, gra z PlayStation Store, pobrana z aktualizacji
It came from here. Understood.
lipcowej, w zasadzie nie z aktualizacji, tylko no, powiedzmy z, z lipcowego wrzutu darmowych gier jak co miesiąc, które można sobie w ramach abonamentu PlayStation Plus pobrać za darmo.
I give up. Strange.
Jest, jest, jest właśnie między innymi ta gra do ściągnięcia. Eee,
It came from here. I'm sure I heard something.
Oprócz tego są jeszcze inne jakieś szajsowate gry, których się nie, w które się nie da za specjalnie grać, a pośród nich znalazł się również Drive Club w wersji PlayStation Plus, który jest oczywiście obcięty.
It can't have gone far. Perhaps nothing after all.
No jest tam dostęp tylko do jednej jakiegoś jednego trybu kariery bodajże i to wszystko. A reszta jest standardowo już na, na dokupienie. Czyli za friko mamy taką, można powiedzieć, rozszerzoną demówkę, jak ja to <clears throat> określę. Eee, no ale mniejsza z tym, dobra. Ściągnąłem, pograłem, ale stwierdziłem, że jest to bez sensu i w Drive Club, w Drive Cluba nie będę grał, bo mnie denerwuje taka wersja, takie przy, przy, poprzycinane szajstwo, także. Ale mniejsza z tym. Skupmy się na... Kurwa, co ja zrobiłem? Co, co, co ja zrobiłem w ogóle? E, ty, ty, na tym, na Styx, czyli Master of Shadows. Jest to taka gra, w której trzeba się poruszać takim gnomem. I najlepiej, tak jak tytuł wskazuje, poruszać się po cie-, gdzieś tam w cieniach. Ja jestem na samym początku gry, bo grałem w tą grę tylko raz. Natomiast to jest moje drugie odpalenie tej gry, więc nie dziwcie się, że, że po prostu nie potrafię w to grać i w ogóle nie wiem, co się tutaj dzieje. Pierwszą rzeczą może to tak, wejdźmy w opcję, w grafikę. Ja sobie to pozwolę tak troszeczkę rozjaśnić, ponieważ przed chwilą to było tak wszystko ciemne, że gówno widziałem, szczerze powiedziawszy tutaj. I teraz tak, z tego co ja kojarzę, to ja wyszedłem stąd, z tej dziury poprzednim razem. Tu zdobyłem jakiś sztylet, czy też jakiś nóż, czy co on tam trzyma. Teraz tak, szybkie przypomnienie. Aha, właśnie.
That damn creature is really...
Ja w ogóle byłem kucnięty. Jakiś taki przygarbiony. Pod R jeden się rolujemy. Skakujemy. Dobra, może coś z tego będzie teraz. Eee, to, dobra, tutaj możemy się za, za, zawisnąć, tak. Tu możemy zawisnąć, a wspinamy się. Aha, no właśnie, o, w ten sposób może przejdziemy.
Carpet.
Assassin's rule number one. Always strike from behind. Especially when the fucker is twice your size. And remember to land on the carpet to make less noise.
Aha, czyli jak się poruszamy po dywanach, poruszanie się dywanami zmniejsza hałas. I możemy go wtedy dźgnąć fajnie z tyłu tym nożykiem. A tylko teraz pytanie, czy ja tam mam zejść jakoś, czy po prostu się zrzucić na ten dywan i tylko nie wiem, czy on mnie wtedy usłyszy. Dobra. Spróbujmy może to jakoś zrobić tak, żeby to miało ręce i nogi. A chociaż, no nie wiem, czy się to... O, do dupy.
I can't leave this stiff lying around. That would be messy. Where can I hide it?
No dobra, nie wyszło to tak jak chciałem, w każdym razie udało się coś z tym zrobić. Pakujemy ciało do szafy i po temacie. Szczerze powiedziawszy, nie za bardzo wiem, o co w tej grze chodzi tak naprawdę, bo tu nad fabułą się nie skupiłem nawet. Ani przez chwilę, natomiast zaciekawiło mnie to, że... Że nawet nie wiem, co mnie tu zaciekawiło. W sumie to tak... Cholera wie co. No tak czy inaczej. O, tu jakiś się pojawił Du- duel with enemy. Znaczy, no pod kwadratem możemy killować lub parować ciosy przeciwnika. O. Tutaj weźmiemy jakieś pićko do ładowania energii chyba. Wajcha.
No choice. I have to fight him. Gotta find the best move to counter his attacks.
Zaraz, zaraz. Aha. Dobra, z tym gościem też idziemy do szafy, albo i nie, bo się tam zamknęło przejście. To nie wiem, gdzie z nim pójdziemy. Może nigdzie, może go tu wywalimy po prostu w róg i do widzenia. Spójrzmy przez dziurkę od klucza. No chyba nikogo tam nie ma. Więc otworzymy drzwi i sobie wejdziemy.
All right. Let's keep going.
Zjemy, cichacze podejdziemy. Na razie chyba w pobliżu nikogo nie ma. Drugie pićko do ładowania energii.
Sand? A little spit?
Piasek.
That could put that torch out from here.
Zaraz. Aha. Możemy kulką piasku rzucić w pochodnię i ją zgasić, tak? Coś na tej zasadzie. Okej, podniosłem. A nie, o Boże, mi się pićko wzięło. Miałem zmienić na kulkę piasku, tylko teraz jak ja w nią mam w tą pochodnię rzucić w ogóle? Nie wiem, czy to tak, czy... Aha. Takie coś. Nie wiem, czy on mnie tutaj zobaczy, ten koleś, czy nie. Jak będę w tym cieniu, niby. No patrzy się w moją stronę, no i co? No i nic, bo się obrócił, dobra, to... Aha, tu się można ukryć w tej skrzynce nawet, hide. No i teraz... Tu żadnego celowania nie ma, on chyba automatycznie rzuca w tą pochodnię, tak. Dobra, przejdziemy tędy. Po cichutku. Ale tu to nie wiem, jak przejść, bo ten się gapi w tą stronę, ten patrzy tu. A ja standardowo mam za ciemno i nie widzę nic tutaj powyżej swojej głowy. No chyba, żeby tędy jakoś się przecisnąć, ale to... No tu mnie zauważą. Tym bardziej, że ten koleś tam... No właśnie, znów wraca. Chyba, żebym poszedł za nim. I jak on się obróci, to bym po prostu... Ee, I po prostu za nim, za nim się przeta przetarabanić i, i tam odbić trochę. Jak on skręci w prawo, to ja pójdę prosto może. Spróbuję. Może się uda. Teraz tamten się ruszył.
A monster! That one's mine!
Cholera.
Ow! Slow, slow! His head.
No nie, to nie wyszło tak, jak powinno. W zasadzie chujowo to wyszło. W zasadzie to... Tak, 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 dokładnie chujowo. Po prostu mnie usłyszał w momencie, jak zeskoczyłem na ten balkonik z tego wystającego takiego drewienka.
A w tej grze generalnie trzeba się skradać, <clears throat> bo walka wręcz z kilkoma przeciwnikami, jak widzieliście, nie ma najmniejszego sensu, bo nas wykończą. No dobra. Gdzieś tu autosave jest. Aha, przy tym gościu, co tego tutaj do szafy nie, nie chciałem targnąć. Jeszcze raz otwieramy te drzwi.
All right. Let's keep going.
Znowu pićko do ładowania energii.
Hmm. Sand, a little spit. That could put that torch out from here.
Okej, możemy zgasić te pochodnie. To teraz zrobimy to po prostu tak. W ten sposób.
Strange.
Oh shit. Schowajmy się na chwilę w tej skrzynce. Strażnik się kapnął, że pochodnia zgasła chyba.
It's okay. It was nothing.
Albo się i nie kapnął, tylko po prostu usłyszał mnie, zanim, zanim zgasiłem pochodnię, musiałby przyuważyć. No ale mniejsza z tym, dobra. A, tu jest przejście. O właśnie, no to tędy przejdę. Nie narażając się na kontakt z, z tym gościem. Aha, tylko on się musi stracić, bo na razie to mu stoję praktycznie na widoku. Jakimś cudem on mnie nie widzi. Dobra, udało się to ominąć, tą zaporę z przeciwników. Teraz znów tutaj jest...
Shit, more guards. If I stay hidden behind this barrel, it should be fine.
Pod R dwa mamy take cover. Czyli możemy się po prostu tutaj zaczaić. I wyczaić moment, kiedy oni oczywiście pewnie pójdą w ciul. Dobra. A...
A monster! That one's mine! Let's go! A little exercise.
No prawie było dobrze.
Bardziej, że tutaj nie można... Nie da się uciec po prostu. No jak już cię chycną, to już musisz walczyć. I to trochę jest przykre. Więc kolejna wtopa, kolejny yy, punkt kontrolny. Chyba po drodze już gdzieś się... Te, te punkty kontrolne są co chwilę praktycznie. Co jedną można powiedzieć scenę. O, no to fajnie, bo jesteśmy w tym, tym samym miejscu, w którym przybyłem przed chwilą. A teraz spróbuję to tak cichuteńko. Cichuteńko.
Something moved over there.
Kurwa, co to było? No nie, no panie. Chciałem się chycić tej krawędzi i po prostu przejść tam. Ale widocznie to tak się nie da. Albo spróbuję teraz ich odwrócić ich uwagę, rzucając tą kulką piasku gdzieś tam w ścianę. Może się ruszą wtedy. Będzie mi łatwiej przejść. Dobra, jeszcze raz. Aha. No target. Nie ma celu. Tutaj nie ma przejścia żadnego, tak jeszcze tylko... No ale po co ja się tu mam, po co tu mam cover robić? Na cholerę mi to. No, ten się gapi cały czas w tą stronę, to to będzie problem. No jak ja mam tutaj przejść?
Let's go! Rabbit! Hello there.
O kurwa.
It can't have gone far.
Coward! Sight of it. Where is it? Could be anywhere for crying out loud. Don't like it.
Czyli jak kliknę R dwa, to jak jestem e, zaczajony, to mnie nie widzą. A jak tylko puszczę i się wychylę o milimetr, to już wszyscy mnie nagle...
Too bad, old fucker. Wait until I get my hands on you. You'll see how I deal with monsters like you.
Shit. It's impossible to find it. It's run off.
Dobra, te debile mnie nie, nie przyczaili.
That damn creature is really quick.
Tu muszę jakieś, co tam? Unlock skills. Coś tam się wyświetliło. Agility, cloning, equipment, kill. Agility. Nie, dobra, bo coś tutaj jest. S P, skill point, allows, aha. Dobra. No i opuszczamy strefę taką większą, po tym jest loading. Eee, troszkę poczekamy i przechodzimy dalej. No i generalnie cała gra na tym polega, że przechodzimy z pomieszczenia do pomieszczenia. Jak jest jeden przeciwnik, to go możemy tam albo od tyłu zaatakować, albo no, no, w walce jeden na jednego damy radę. Gdy jest ich już, jest, gdy jest przeciwników już więcej, to wtedy musimy się liczyć z tym, że w bezpośrednim starciu nie mamy najmniejszych szans, więc musimy gdzieś tam tyłami przechodzić.
Oh, my head. Fucking headache. I gotta get me some amber. Yeah. That, that would straighten me out. Down there, maybe?
I'd really like to study these cocoons more closely. It would be fascinating.
A zrobimy sobie taki motyw. Jeszcze tak nie, nie próbowałem. Ale ci byli akurat bezbronni chyba. Więc poszło łatwo. A my musimy zdobyć fiolkę jakiegoś amber. Nie wiem, co to jest w ogóle.
A quick peek through the keyhole just to make sure the way is clear.
Aha, możemy spojrzeć przez dziurkę od klucza. No dobra, tam wydaje się, że wszystko jest ok. Więc otwieramy i wchodzimy. Nie, dobra. Otwórz to.
Amber, I gotta get some now. My head is gonna explode.
Ła. Możemy, aha, klonować się możemy. L dwa plus X powoduje wytworzenie naszego klona.
Well, I got no choice. I'll need some help.
Hmm. Aha.
Hello, Rakash. I need your runt carcass. Ugh. Damn it, I hate doing
Możemy go wykorzystać do...
that. Hello there. And here's a magn- <laughs> You want something done right? Steal a body and do it yourself. <laughs> No!
No proszę. Całkiem zgrabnie nam to wyszło. Bez większych trudności. Kolejny mechanizm, kolejne pomieszczenie.
Fuck, it's gigantic here. Hmm. I'll have to use the amber vision to find my way.
Aha, tu mamy takie coś ala podczerwień. Możemy dostrzec przeciwników. Nie ma więcej piasku do gaszenia pochodni.
With all this filing work, I never find the time to write my poems.
Będę to musiał zrobić osobiście. Ale to już innym razem, także tak przez pół godzinki zobaczyliście, o co chodzi. Generalnie jest to chyba w tym miesiącu jedyna warta gra ściągnięcia, może mogę, można tak powiedzieć, z PlayStation Store, ponieważ reszta jest niespecjalnie ciekawa, a ta jest całkiem fajna i przyjemna. No może jeszcze jak ktoś lubi, to Drive Cluba, ale mówię, ta, ta wersja jest fakt do ściągnięcia za, za darmo. Natomiast e, trzeba tam dokupić jakieś, no dokupić uzupełnienie tej gry, tak żeby ona była pełna, a to kosztuje tyle, że przekracza to praktycznie rzecz biorąc kwotę pełnej wersji gry, którą możemy dostać gdzieś tam na, na, nie wiem, na Allegro, na O L X-ie czy gdziekolwiek. Można to kupić naprawdę za mniejsze pieniądze, więc bez sensu jest ściąganie tego i dopłacanie za D L C.
With all this filing work, I never find the time to write my poems.
Lepiej kupić pełną wersję w, po prostu już w gotową pudełkową gdzieś tam od kogoś. Także tyle. I co? Widzimy się następnym razem w jakichś kolejnych filmikach. Trzymajcie się ciepło i żegnam was.